Witam serdecznie, drogie panny, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. Dla nas, bo ja też panienka. Zobaczymy. Nie spodziewam się niczego, bo jeszcze leniwa po, po Sylwestrze, to się nie spodziewam. Przyszły tylko opłaty, które muszę zrobić. <laughs> Niestety to jest po śmierci podatki, to zawsze dogonią. Tydzień. Ciężki tydzień, ale ze spełnieniem jakimś. Spełni się coś dla panienki. Strasznie, wy, strasznie taki tydzień, powiem Wam, że w energii tutaj będzie się panna bała. O co się będzie panna bała? O stratę. O stratę. A, już wiem, o co chodzi. Powiem tak, mogę tylko powiedzieć, moi drodzy, że ja na przykład odrzuciłam, staram się tak każdego dnia i afirmuję sobie, że od nowego roku, mamy ich dopiero trzy, ale że każdego dnia będę jadła, no, nie będę jadła słodyczy i nie będę jadła, no bo wyglądam jak kluseczek i nie będę jadła pieczywa. No i trzy dni, tak powiem szczerze, w miarę mi się udało, zobaczymy, jak to będzie dalej, ale jest to ciężka walka i to są nałogi, to jest ciężar z wychodzenia z nałogów, tak, z nałogów, z, z jakichś z używek, tak, no dla mnie słodycze to używki nie jest niesamowicie, <laughs> niesamowicie wielkie, uwierzcie mi, ale to u Państwa też tak, czyli wychodzenie, jakieś postanowienia ciężkie, ciężka droga przed tym, ale jest tak jakby przetransformowanie tego i jest, myślę, że będzie w tym tygodniu, myślę, że już jakieś będzie spełnienie po części lub też może być takie, że panna sobie tłumaczy, a kurde, jeszcze coś tam, jeszcze coś zadziałam, coś tam zrobię, a może troszeczkę później, a może jeszcze innym razem, tak, bo też to są dwie historie się pokazują, ale nie, nie, to ja mówię tylko tak o sobie, bo tak się zdziwiłam, mówię skąd te, skąd mówię ta ciężka droga, ale ogólnie będzie tak początek tygodnia, czyli taki troszeczkę przeciążający, czyli jest tak, dużo jazdy, dużo jazdy, zakańczania, prostowania jakichś spraw tak naprawdę. Myślę, że z trygonem też po części, myślę, że tutaj z koziorożcem, tu może być z lwem, czyli panny coś <clears throat> dokonują czegoś, panny czegoś bronią, tak, panny muszą stanąć na, na wysokości zadania, ale jest tak, szczęśliwy dom, pracy nie brakuje, drogie panienki, czyli praca przychodzi, dom jest szczęśliwy, mamy spełnienie, mamy gwiazdę, mamy bardzo dużo, słuchajcie, mamy bardzo dużo kart, bardzo dużo kart jest tutaj, mamy maga, mamy gwiazdeczkę, mamy królową denarów, czwóreczkę buław, mamy słoneczko, o czymż tu mowa, i jeszcze tego diabła do góry nogami, czyli nic się złego nie powinno zadziać. Jedno, co to myślę, że żegna panna ze swojego otoczenia królową buław. <clears throat> Kogoś z trygonu ognia lub nie musi być to koniecznie trygon ognia, ale jest to osoba zbyt żywiołowa, osoba, która wnosiła jakieś zamieszanie, przed nią musiałyście się w jakiś sposób bronić i myślę, że tutaj jest wiele, wiele rozstań na tym polu tutaj, bo to jest taka walka, walka, ale jednocześnie takie uświadomienie sobie, że jest to ktoś, ktoś toksyczny w waszym życiu, no i ta osóbka musi, powinna od was odejść. Myślę, że panny zapanują w tym tygodniu nad poczuciem jakiejś straty, straty, która jest, straty, ja bym przekuła, nawet bym powiedziała, że panna przekuwa stratę na zwycięstwo, tak, stratę na szansę dla siebie, bo tutaj jest, mamy piątkę kielichów, ale mamy maga, tak, tutaj mamy dziesiątkę buław, ale mamy diabła do góry nogami, czyli jest to tydzień dla panny, który tak naprawdę niesie wiele wyzwań, wiele wyzwań. To nie będzie nudny tydzień, moje drogie panienki, bo tu czegoś będziecie broniły, tu musicie coś zmienić, coś musicie zamienić, nie wiem, czy, czy będziecie zmieniały wygląd, czy przyzwyczajenia. No ja będę zmieniała, przy... <clears throat> przepraszam, ja będę zmieniała przyzwyczajenia, natomiast koniec skąpienia. Koniec skąpienia dla tych panien, które gdzieś tam skąpiły, będą mogły sobie na coś pozwolić, bo przychodzi jakaś zasobność, przychodzi nie już pieniądz, nie przychodzi informacja, tylko przychodzi jakiś pieniążek, czyli coś fajnego się, moje drogie panienki, dla Was wydarza. <clears throat> Dla tych, które, dla tych, które szukają, dla tych, które szukają lub są po takich toksycznych związkach, bo tu się pokazują toksyczne związki, idzie spełnienie, idzie nareszcie, idzie nareszcie ktoś, ktoś, kto będzie bardzo ognisty, bardzo wesoły, będzie to osóbka do domu, będzie to osóbka do życia, będzie to osóbka do życia, do bycia, do życia. Może być to trygon powietrza. Słuchajcie, najbardziej mi się tutaj w, w, wrysowywuje i będzie to po części jakby spełnienie waszych marzeń, czyli tak jakby uosobienie tego, tej, na którą czekacie, tak? Czyli ktoś, kto posiada niemalże wszystkie cechy, które są wam potrzebne. Jeżeli chodzi o związki, to tutaj troszkę walki, troszkę walki obrony, obrony swojego zdania, obrony swojego stanowiska. Panna jest bardzo mądra w tym tygodniu, bo potrafi przetransformować pewne energie, tak? Przekuć coś, co jest niedobre, na bardzo dobre dla siebie. Jeżeli chodzi o pracę, nic tutaj się złego nie zadziewa, tu są pieniążki, tu są obiecane pieniążki, tu mamy słoneczko, czyli jesteście podgrzewane, drogie panienki, podgrzewane, jesteście pod ochroną sił wyższych, ale żegnacie się tak naprawdę z przytupem z kimś z trygonu ognia, tak bym powiedziała. Czy jest to osoba, czy jest to firma, bo to może być ognista firma, firma, która coś wyciągała, tak, firma, która niewiele wam dawała i czułyście się <clears throat> w jakiś sposób, w jakiś sposób przeciążone już bardzo mocno. No i dobra, koniec, kropka, idziecie dalej, pieniążka nie brakuje, tutaj są propozycje, sypią się dalej, czyli przekształcacie, tak jakby przerzucacie coś na coś nowego, ale coś fajnego i myślę, że ze spełnieniem. Jeżeli chodzi o zdrówko, drogie panienki, to bym powiedziała tak, kręgosłup, kostki, coś się dzieje ze stopą, uwaga na kolana i uwaga na zranienie. O.
Tyleż mogę powiedzieć dla Was na ten tydzień, a ogólnie jest bardzo fajny czas. Jest problem z wyjazdem jeszcze. Tutaj mi się pokazuje jakiś problem z wyjazdem, niemoc wyjechania lub niemoc przyjazdu, tak? I tutaj jest takie, a będę żonglować, a będę załatwiać, a może tak, a może tak, no i w końcu się panience uda, że wyjedzie lub dopnie swojego celu. Także tak to widzę, kochani. Pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego czytania. Buziaczki, hej, pa!